Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam ponownie w świecie Sacrifice, kampania Gałgara. Dobra, no to lecimy sobie dalej. Jeden gracz, scenariusz Gałgar, nie edycja postaci, akurat nie edycja postaci, tylko Gałgar. I sobie wybieramy właśnie misję chyba bodajże piątą. Zaraz zobaczymy. Pilset Persefona, to chyba, właśnie to chyba ta misja. Dobra, zaczynamy gierkę. Tak, rozdział piąty, rywalizacja. Będziemy rywalizować z Acheronem. No cóż, Gałgarze, ostatnio jak widzę radzisz sobie świetnie, więc chciałbym zobaczyć, jak wypadniesz w porównaniu do Acherona. Co masz na myśli? Otóż to, że w tej bitwie twoim sojusznikiem będzie Acheron. Mam z tym idiotą walczyć razem? Już wolałbym Cyrix. Czy ty śmiesz kwestionować moje rozkazy? Jeśli tak bardzo chcesz zająć jego miejsce, to muszę zobaczyć, który z was jest lepszy. I niech ci nie przyjdzie nawet do głowy, żeby celowo cokolwiek mu zrobić. Macie razem pokonać Jogo i szczerze gdzieś to mam, że wy się nie dogadacie. Chcę zobaczyć, kto lepiej sobie poradzi. A, i jeszcze coś. Gdzieś na tej wyspie jest ukryty grobowiec. Acheron o nim nie wie, więc możesz na tym skorzystać. Na pewno jest w nim sporo dusz, ale dość gadania. Acheron już pewnie ruszył. Powodzenia. Okej, aha, czy... Dobra, bo ja tu widzę, że mamy zabójstwo Gałgara, zabójstwo Acherona. To jest chyba bodajże taka sama misja z zabijaniem, jak graliśmy w kampanię Eldreda. I to była bodajże chyba misja trzecia, gdzie naszym sprzymierzeńcem był potem ambasador Buta. Mieliśmy wygnać Abraxus i Shakti i jeszcze taka opcjonalna misja była, że mamy więcej zabić stworów niż ambasador Buta. To chyba jest to samo nawet. Ja bym chciał zobaczyć cel misji. Pokonaj Jogo, zabij więcej wrogów niż Acheron, znajdź grobowiec. Chyba nawet wiem, o jaki grobowiec się rozchodzi. Właśnie w kampanii Czarnela, czy ogólnie w kampanii nawet Jamesa jest, po boku jest właśnie taka wioseczka, przy której właśnie są albo gnomy, albo nie ma nic. My właśnie do tej wioseczki sobie pójdziemy. Mam nadzieję, że po prostu tam nie ma żadnych strażników. Dobra, lecimy.
Vermitrax, Flam, Vermitrax, Pethu, jesteście grupą 1. Chrońcie mnie!
No właśnie, chrońcie mnie. 3 manahir wystarczą i robimy oczaki.
Loru, Veratu,
Oczaki mają to do siebie, że mają chyba bodajże nawet większy zasięg niż ochyćcy i mutanci.
Ruk, Niktu. Jesteście grupą 1.
Tak, jesteśmy grupą 1. No i mamy no i mamy kolejne zaklęcie, które są Wrota Piekieł. Ja se mapę oddalę. I lecimy.
Widzę, że już Acheron sobie już przygotował 3 manality, a my mamy na razie 1.
Veratu.
I na straży nam stoi kto? Bodajże chyba Nekryl, z tego co tam widziałem. Ale mogę się mylić.
Ferox. Domine. Ferox. Sanctu.
Nie no, widzę, że głośność na mikrofonie jest normalna. A mam wrażenie, że miałem za chwilę ogłuchnąć. Dobra, przyspieszymy sobie ich.
Vermitrax.
Zaklęcie niegotowe.
Animus.
No może być zaklęcie niegotowe.
Zaklęcie niegotowe.
Klaatu. Nostro. Kenketsu. Ruk. Niktu. Mastadon.
Już? Już.
Bovis.
Zaklęcie niegotowe.
I jeszcze my.
Vermitrax. Flam.
Wróg na horyzoncie!
Nie wiem, czy czasami o ten grobowiec się nie rozchodzi. A co my tu mamy? Gnomy. O, proszę bardzo, jaki oni mają zasięg. O. Czyli tak naprawdę widzicie, jakie oczaki mają zasięg ataku. Oni atakują chyba w Manalit, co? O. O kurde. Zaraz go zżera nawet. Acheron 13, Gałgar 1, zajebiście.
Flam.
Dobra, niszczcie teraz. O, proszę bardzo, Manalit Persefony. Nie wiem, czy czasami to nie jest ten grobowiec.
Saxo.
Widocznie jest tu pochowany Ent. A, i cztery duszyczki zdobyłem, super.
Kenketsu. Was. Flam. Kazam. Natrang. Danoru. Tar. Domine.
Czyli warto było tu podejść.
Kazam. Eri.
Okej, czyli bierzemy sobie te... A, widzę, że już tam Jogo idzie.
Vermitrax.
A my lecimy dalej. Oczaki.
Was.
Ile ich tam jest? O ciulików 100.
Illor. Ferox. Pethu. Jesteście grupą 1.
No to fajnie, że jesteśmy grupą 1.
Karpe. Elior.
Ent był pochowany i 4 duszyczki zebrane.
Wróg na horyzoncie!
Dobra, ja bym chciał
Cel poza zasięgiem. Cel poza zasięgiem. Nieprawidłowy cel.
Grupa 1. Bovis. Domine. Bovis.
O, i teraz wrota piekieł zrobią swoje.
Diem. Illor.
No, pięknie. 7 już zabitych. No cóż, to zrobiło swoje.
Nieprawidłowy cel.
Ile Acheron? 15, ja mam 7 ubitych, dobra.
Twój mag został zaatakowany.
Auć.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Za chwilę kolejne wrota piekieł uruchomię.
Bethu. Saxo.
O, kto tam idzie? A, oczak od Acherona.
Vermitrax. Ferox.
Out, jesteś? Tak. No i super, bierz.
Kazam.
O! Gremlin. Auć.
Vermitrax. Flam. Danorum.
Po sprawie.
Saxo.
Czyli, okej, to zostało znalezione, czyli duszyczki zostały znalezione. <laughs> Co? Acheron, ha, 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 a Gałgan zamknij ryj. Co to było teraz? 15, 16. Aha, już ma 21 zabitych. Ciekawe, czy mi się uda. 22, ja cię kręcę.
Nieprawidłowy cel.
Co on w ogóle ma? 19. Ciekawe, czy mi się uda go pokonać.
Zaklęcie niegotowe.
Zaklęcie może być niegotowe, ale wrota piekieł są już gotowe. <laughs> Dobra, zbieramy duszyczki.
Pejorativ. Culpa. Bethu. Flam.
Dobra, bierzemy te najbardziej opłacalne duszyczki.
Dodel. Dodel. Domine.
Dobra, lecimy sobie stworzyć kolejny manalit. Dobra, oczaki, chodźcie ze mną.
Chrońcie mnie! Dodel.
Dobra, bo trzeba się pośpieszyć, bo mi za chwilę zajmie, kurde, ten... No. Uuu, widzę, że tu mutanci nie tylko leżą sobie, a niech sobie leżą. Za chwilę sobie ich weźmiemy.
Carpe. Pejorativ. Dodel. Was.
Emil.
Zbieramy.
Nostro. Natrak.
Dlatego powiem wam tak. Warto sobie zebrać dusze, które, może jednostki, które mają naprawdę wiele więcej dusz po zabiciu, ze względu na to, że no wiadomo, po zakończonym rytuału zamiast mieć jedną duszę bądź dwie, to mamy 3 albo 5. No, minus jest tego taki, że liczba dusz jest określona tym, ile razy dany torbiarz musi okrążyć, może inaczej, ile razy dane torbiarze muszą okrążyć ołtarz. Jak ma na przykład 3 dusze, to musi okrążyć ołtarz 3 razy. Jak będzie miał 5 dusz, to musi okrążyć ołtarz 5 razy. Taka tam malutka ciekawostka.
Gaza. Gaza.
On już ma 32 zabitych. A co jak będzie, jak ja wygnam?
Niktu.
Bo jak wygnam, to momentalnie powinno bardzo wiele przyjść na moje konto duszyczek.
Flam. Veratu.
Niby. No a ile w tym prawdy, to wiecie.
Wróg na horyzoncie!
No właśnie, poczekajcie no. O kurde. No chodźcie bliżej. Regenerują się w miarę szybko, to zdrowie regeneruje się w miarę szybko, ale po prostu te oczeki są tak potężne na dystans, że oni nie potrafią tego zdrowia nawet zregenerować. No i po sprawie. O, nie ma opcji.
Ferox. Flam.
Powinienem, kurde, chyba się zająć profanacją niż...
Bethu. Doddel. Periorativ.
Super.
Wodan. Nostro.
Mój? Jest mój.
Wróg na horyzoncie!
Gaza.
28 do 34. Czy mi się uda?
Gaza.
To jest dobre pytanie.
Gengetsu. Kazam. Flam. Do ataku!
No to jak ich widzisz, to ich atakuj.
Periorativ. Ferox. Flam. Do ataku!
No.
Animus.
Czy ja mogę na ciebie rzucić... Mogę.
Nostro. Sanctu.
No i po sprawie. Wejdzie na moje konto? No. Aha. Kurde, już myślałem, że będę miał jakąś tą nagrodę, jak na przykład wygnam Jogo, to momentalnie powinni na moje konto powinno przyjść. Kurde. A jednak Acheron mnie pokonał, to ci menda. No, niech to wszystko szlag, dokładnie. Porażka? Aż jestem w szoku. Okej, robię drugie podejście. Pierwsze co, to już na dzień dobry mam o wiele lepiej, bo Acheron ma już 2 zabicia, a ja mam 50 już 8, 7.
Zostali zaatakowani.
Także nie wiem, co się teraz stało. Nie wiem, być może Acheron stwierdził, że jestem tak super, że...
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
O, no i super, nie dorwałeś duszy.
Karp.
Jestem tak idealny, że stwierdził, że nie da rady. <laughs> Pierwsza misja była porażką, ale może teraz się uda.
Anim.
No uda, na pewno się uda. Już mam 60.
Ferox. Carpe.
No to w porządku. No to lecimy sobie teraz z profanacją ołtarza. A daj mi tego gnilca.
Wodan. Gaza. Wodan.
Zaklęcie niegotowe.
Jak robię drugie podejście, to tak, wykonałem te jedno poboczne zadanie, dlatego te 4 duszyczki, które miałem przy pierwszym podejściu, to je ponownie zdobyłem.
Wróg na horyzoncie!
Aha, już jest po nim, a. No muszę przyznać, super sobie poradziłeś. Naprawdę nie wiem, jak ty to robisz. Przecież jeszcze tydzień temu gniłeś w jaskini. No gościu, zajebisty jesteś, czarny, nie ma co. Dostałem szansę, panie, i nie zamierzam jej zaprzepaścić. Acheron długo tu już miejsca nie zagrzeje, a o to się postaram. <clears throat> Wracaj do Stygi, mam do załatwienia kilka spraw. No i super, drugie podejście wygrałem. <laughs> 60 do 7. Serio. Dobra. To ja tutaj kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.